Witajcie kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego i zapraszam Was na pierwszą Lego prasówkę w 2022 roku. Zaczynamy! No dobra, na dziś gazetki są dwie, czyli mamy Lego Marvel Avengers z Czarną Wdową oraz Lego City i mamy pojazd policyjny, policyjny quad. Zaraz to sobie zobaczymy. Pozwoliłem sobie już odfoliować poza kadrem gazetki, żeby było po prostu łatwiej i szybciej. I cóż, przechodzimy sobie do pierwszej gazetki, zaczniemy od Lego City. Oczywiście zaczniemy od szybkiego przeglądu. Polybag sobie pójdzie tutaj na chwilę na bok. Ciekawe, co znajdzie się w następnej gazetce. Oczywiście na samym końcu gazetki nam się to ujawni. Standardowo komiksy. Mamy też plakat oczywiście. Czy jest jakiś ciekawy, to się zaraz okaże. No i tutaj ekipa policjantów z Lego City. Fajny ten pilot, naprawdę dobrze wygląda. Tutaj jeszcze mamy plakat z tym kładem. Dalej oczywiście komiksy, rebusy i tego typu rzeczy, a w przyszłym numerze, już Wam pokazuję, będziemy mieli odjazdową zabawkę, czyli budowlańca plus pojazd wiertniczy i to jest naprawdę spoko. I na pewno sobie kupię tą gazetkę i będzie na kanale 26 klocków, figurka. Spoko to wygląda naprawdę. Także no, City idzie w dobrą stronę, gazetka idzie na bok, zabieramy się za to, co nas interesuje najbardziej, czyli klocki. Czy wszystko wypadło? Główka już mi tam gdzieś odjeżdża. Ok, wszystko się zgadza. Ja to sobie wszystko szybko zmontuję i zaraz wracam do Was z zbudowanym kładem policyjnym. Dobra, tak się prezentuje zbudowany kład policyjny wraz z figurką. Zaczniemy sobie od obejrzenia tego pojazdu. W rzeczywistości po zbudowaniu wygląda o wiele lepiej niż na tych zdjęciach z gazetki. Mamy nadrukowany element i niestety nie wygląda on za dobrze. Jest lekko rozmazany przy napisie Police. Odznaka jest spoko, ale tutaj ten nadruk nie udał się zbyt mocno. Pewnie jakiś błąd albo za wcześnie forma została odłożona, no nieważne. Wyścigowe kółka, takie bolidowe.
No, kilka fajnych elementów, które gdzieś tam można sobie wykorzystać, ale sam pojazd jakiś specjalny nie jest. Jeżeli chodzi o naszego policjanta, wyposażony w kajdanki, torsik ładnie zadrukowany, ma taki pas, tutaj krótkofalówka, odznaka, kołnierzyk, jeden wyraz twarzy, czapka, zero nadruków na spodniach. Z tyłu ma police, kontynuacja tego pasa oraz tej krótkofalówki. Bardzo ładny nadruk, poprawny, nie tak jak tutaj ten nadruk na samochodzie. No i cóż, tak się prezentuje najnowsza gazetka, właściwie figurka z gazetki oraz konstrukcja z Lego City. My przejdziemy sobie do Czarnej Wdowy. Czarna Wdowa już przed nami. Polibag na chwilę pójdzie na bok. Przejrzymy sobie gazetkę. Stojak na broń, jeżeli chodzi o figurkę oraz akcesoria. Bardzo dobrze to wygląda. Zaraz sobie to sprawdzimy w realu. Ta gazetka wyszła przed świętami, dzień przed Wigilią, 23 grudnia, czyli całkiem niedawno. Ant-Man zmniejszył kumpli. No i tutaj mamy ciekawe figurki z uniwersum Lego Marvel. Plakacik jest jak zawsze. No i mamy najpotężniejsi ziemscy bohaterzy. No, sympatycznie wygląda. Muszę przyznać. Jeszcze mamy reklamę Lego Minecraft, którego u mnie na kanale nie będzie. A co w przyszłym numerze Lego Marvel? Będzie Iron Man z 10 promieniami energii. No i tutaj myślę, że tego Ironmana kupować nie będę. Po co mi kolejny? <laughs> Także myślę, że kolejną gazetkę Lego Marvel odpuszczę, a znajdzie się w kioskach 17 lutego. Także jeżeli nie posiadacie Ironmana, to możecie go sobie ogarnąć. Dobra, przechodzimy do Polibaga. Otwieramy. Black Widow, wyjdź z torby. Wszystkie elementy tutaj już są. I co? Szybko złożę i zaraz wracam do Was. Natasza i jej stojak już są zbudowani. Zaczniemy sobie od tego stojaka. On mi troszeczkę przypomina element, który dostaliśmy razem z Kapitanem Ameryką w zeszłym roku. Miał taki stojak na swój kask. Kilka fajnych elementów, które zawsze się gdzieś tam mogą przydać. Do tego ekstra spluwa i ekstra Pałka w fajnym kolorze, który możemy sobie wykorzystać jako miecz świetlny dla rycerza Jedi na przykład. No i cóż, tak to wygląda. Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. A jeżeli chodzi o figurkę, to Natasza wygląda rewelacyjnie. Spluwa, kolejna pałka, czyli mamy dwie pałki, dwie spluwy w tym zestawiku, więc naprawdę warto, chociażby dla elementów. A sama figurka petarda. Po prostu zadrukowana jest cała i ten nadruk jest super. Naprawdę rewelacja. Jakość nadruku bardzo, bardzo dobra. Zobaczcie, nóżki, torsik, tutaj wszystko jest zadrukowane, nawet ramiona. Z tyłu również fajnie się to prezentuje. Fajne włoski i dwa wyrazy twarzy. Jeden taki wściekły, a drugi już taki bardziej przyjazny. I tak się prezentuje Natasza Romanoff. Tak prezentuje się content, który mogliśmy znaleźć w gazetkach Lego City, Lego Marvel Avengers, które obecnie można zakupić w punktach prasowych. Osobiście polecam bardzo Lego Marvel. Jeżeli nie masz Black Widow, to świetna figurka, piękne nadruki. Jeżeli chodzi o Lego City, no to taki ciekawy policjant i jego bolid. Parę fajnych elementów. Generalnie również tą gazetkę Lego City polecam. Dzięki za dziś. My widzimy się już bardzo niedługo. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Cześć.